Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, witam kolejnego dnia. Dzisiaj jestem w schronisku na Markowych Szczawinach. Właśnie czekam na Jasia, który za chwilę do mnie dotrze. Powinien być już koło Zawoi, czyli na dole. No i za chwilę, jak tylko dojdzie, będziemy szli, znaczy za chwilę, na zachód, więc koło godziny 14 na Babią Górę. Wyjdziemy, no i koło 16 powinniśmy złapać fajny zachód. Mam nadzieję, że uda się zrobić jakieś fajne, sensowne zdjęcia. A na razie zapraszam po tour po schronisku. Tak wygląda pokój, w którym śpimy, czyli to jest pokój wieloosobowy. W ogóle na Markowych Szczawinach był niedawno robione od nowa całe schronisko, więc ono sensownie naprawdę bardzo dobrze wygląda. Dzisiaj spałem, no to było nas czterech w 13-osobowym pokoju. Pomimo tego, że są mocne wiatry na zewnątrz, to w środku jest bardzo ciepło, w ogóle nic nie przewiewa, nic nie hałasuje. No dobra, jak się słuchamy, to teraz akurat słychać drzewa. Ale tak, to poza tym spokój. No, podobno na górze bardzo mocno wieje, więc będzie ciekawie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, słońce. No, a na dole jest przestrzeń, gdzie można sobie skorzystać z wrzątku, zrobić kawkę. Więc takie rzeczy. Dam radę jedną ręką. Damy. No. Taka mała kuchnia. Stół, wrzątek, mikrofala. Wszystko. No, zmieniła się pogoda. Przed chwilą słoneczko, potem chwila deszczu, a teraz nachrzania już śniegiem. Wejście będzie coraz bardziej ciekawym przeżyciem, coś czuję.
Nagrywasz czy?
<laughs> Zawsze.
Okej.
Ostatnio zawsze.
To generalnie Niebieski szlak, mega spoko, ale wszedłem na ten czarny, się rozpętał taki wiatr, śniegu po kolana i tylko tup.
Ty nie masz subtutów?
Nie, mam buty potąd, więc nie potrzeba, ale generalnie sztos.
Aha, okej.
Na zdjęcia raczej się nie wybierzemy teraz na Babią, ale jak szedłem, tam nie ma chmur, tam skąd wszedłem na rozstaju zielonego i czarnego i tam wygląda fajnie, jeszcze się słońce przebija.
No.
Więc myślę, że tam się można wybrać.
Na zielony i czarny, to znaczy...
Tutaj, skąd ja szedłem, tylko dosłownie w dół to 2 minuty drogi.
Okej. A czemu mówisz, że nie ten, na górę nie bardzo?
Dziewczyny właśnie schodzą z góry.
I co?
Tragedia. Wiatr ich ściąga. Znaczy tam jeszcze faceci, jacyś faceci tam jeszcze byli, to ich kładł wiatr.
Urywa drzwi.
Nic nie widać.
No.
Sypie śniegiem. I mówią, że cienko. A tam z kolei jest widoczność ładna i można pójść na zdjęcia.
Okej, no to pokombinujemy.
No, a tak w ogóle jestem Janek.
Są gotowi do wyjścia. Idziemy. Ruszamy na Babią, zobaczymy, czy tam coś w ogóle będzie widać. Szanse są marne.
Ale próbować nie zaszkodzi.
No, Jasiu na lekko. Ja trochę zapasów wziąłem, jakby trzeba było tam zostać na noc. Albo coś. Także ruszamy. Człowiek się musi męczyć. Podejście zajmuje trochę. Jest krótkie, ale ostre.
Na Diablak raczej nie wejdziemy, natomiast na punkt widokowy jest szansa. Chociaż chmury tak troszeczkę zniechęcają, jeżeli chodzi oczywiście o zdjęcia. Jest obawa, że nie będzie nic widać na górze. Natomiast jak zobaczycie tam, piękne widoczki, aura zimowa.
Aż się prosi.
No, zdecydowanie.
No nic, zobaczymy, co będzie.
Trzeba pruć dalej i tyle.
Ale odkrycie, raczki pomagają.
<laughs> Zdecydowanie.
Zdecydowanie. I kijki też pomagają. Słuchaj, jak taki bez kijków, to aż trudniej. Zbliżamy się do przełęczy między małą a dużą Babią. Podejście jest... Jakie? Easy. Widoczność spadła.
No ale wcale nie jest daleko. Ile myśleliśmy? 20-30 minut?
No, bliżej 30.
Aż tak? No, natomiast jest fajnie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale no tu
Ruszy śnieg.
jest wyjeżdżone tyłkami, więc możliwe, że będziemy zjeżdżać.
Myślę, że to nie jest możliwe, tylko konieczne.
Myślisz? Że konieczne, a niemożliwe.
Znaczy zależy jak długo, jak wiele mamy czasu na zejście.
I jaką motywację.
Dokładnie.
Ale jest super cicho. Lekcja od Jasia. Zabieraj jednak dwa kijki ze sobą.
To jest antylekcja. Przestroga dla wszystkich. Jak macie do wyboru kijek albo statyw, to dwa kijki.
Moi drodzy, magia! Weszliśmy na przełęcz i zapowiadało się, że nic nie będzie widać, ale tu już teraz chwilę przed zachodem, nie wiem, jest pół godzinki do zachodu. Zrobiło nam się coś nie
Ale w ogóle jaka sytuacja, bo zatrzymaliśmy się dosłownie 50 metrów niżej. No i nagle zrobiliśmy zdjęcia i nagle się rozbłysło światło. Spoglądamy za siebie, czyli jakby w tą stronę i nagle się rozbłysło niebo całe na żółto, więc dzida pakujemy rzeczy i lecimy na górę. Na razie troszeczkę słońce jest za chmurami, ale myślę, że zachód słońca będzie warty czekania tego tutaj w tym zimnie, bo pizga.
Obczajcie, jak to wygląda.
Generalnie znaleźliśmy miejscówkę na zachód słońca, tylko strasznie wieje. Paweł próbuje zmienić obiektyw.
Udało się zmienić!
Udało się!
Zobacz, jak tam jest.
Wychodzi znowu słońce. Próbujemy strzelić.
O, dobry śnieg.
No.
Pięknie.
Co to było?
Mam nadzieję, że tylko moje zdjęcie.
No właśnie.
Właśnie musieliśmy mega szybko
Ewakuować!
ewakuować się. O, kurwa. Musieliśmy się ewakuować, bo...
Kurde, ja myślałem, że ty robiłeś zdjęcie.
No ja też myślałem tak.
Patrzę się w ziemię i nagle pomarańczowy śnieg.
No. Bo mignęło. Burza. Dobra, ale chyba spierdalamy jeszcze niżej.
No jeszcze trochę trzeba zjechać, żeby być spokojnym.
Także... Dobra. Musieliśmy uciekać ze szczytu, bo w momencie, kiedy zrobiło się ciemno nagle, tak jak widzieliście, było ładnie, miało zajść słońce i tak dalej, nagle się zrobiło ciemno od razu, to znaczy najpierw cicho, potem ciemno. Jak mu zrobiło się cicho, to tak, co tak spokojnie, nie? Tak walnąłem cisza przed burzą. Potem zaczęliśmy się zbierać i w pewnym momencie myślałem, że nagrywam film, jakby coś błysnęło. Myślałem, że lampę mam włączoną, a tu kurde, po chwili grzmot, więc...
Burza w lutym jest możliwa.
Burza w lutym, możliwa. Burza z gradem nawet.
Ale tutaj przy drzewach jest bezpiecznie, więc...
Chyba. <laughs> Nie chowajcie się pod drzewami. Nie? Także
Jak to było w alercie RCB? Zalecane niewychodzenie z domu.
tak, dobrze, że nie byliśmy w domu. Ale było przepięknie, naprawdę przecudownie. No, ale faktycznie okazuje się, że nasze ślady, które są sprzed godziny, już prawie nie istnieją tutaj. Znaczy były sprzed godziny. Wszystko prawie zasypało. <laughs> Udało się. Doszliśmy. I tam mieszkam. O, w tym okienku. Mieszkamy dzisiaj.
Mieszkamy.
Au, śnieg w oczy. Wow, jaki super. Dziękuję bardzo. Na pewno, wow. Właśnie, a gorąco, a.